Dla ciebie, który tak, no po pierwsze pracujesz z mężczyznami, po drugie tak dotykasz tego tematu, wiesz, męskości, realizacji, satysfakcji z męskiego życia. Czy uważasz, że coś takiego, możemy mówić o czymś takim jak kryzys męskości? Czy w ogóle mamy kryzys takich, ja powiedziałabym, klasycznych, tradycyjnych, tradycyjnego rozumienia postaw kobiecych i czy też ról kobiecych i męskich i tak się w tym wszystkim pogubiliśmy, jeszcze nie odnaleźliśmy na nowo i mamy taki trochę miszmasz, pomieszanie z poplątaniem i wszyscy na tym cierpimy. Tak ja bym to podsumowała. A jak?
Ja myślę, że jest raczej kryzys, tak, kryzys ludzkości, ja to <laughs> nazywam w tym sensie, że to nie jest tylko kryzys męskości. Wiesz, to, to jest ze sobą silnie powiązane. Moim zdaniem zarówno mężczyźni stracili kontakt ze swoją męską energią, jak i kobiety straciły kontakt ze swoją kobiecą energią i żeńskością. I wszyscy są smutni i nieszczęśliwi i próbują znaleźć sobie jakiś sposób na życie, będąc odciętym od tej esencji. I każdy próbuje znaleźć jakiś swój sposób na to. I wcale nie widzę, żeby kobietom szło lepiej niż mężczyznom w tej kwestii.
Też tak nie myślę.
Dlatego, że myślę, że nawet jest odwrotnie.
Ale wiesz co, kobiety mają tyle lepiej, że myślę, że mimo wszystko paradoksalnie <laughs> lepiej sobie radzą same. I badania pokazują, że najdłużej żyją i najszczęśliwsi są, jak to było, żonaci mężczyźni i samotne kobiety. Bo jednak w tym tradycyjnym domu to kobieta głównie obsługiwała ognisko domowe, więc kobieta miała bardzo dużo obowiązków.
Mhm.
Więc kobieta samotna ma tylko połowę tego, co miała wcześniej.
No wiesz, statystyki statystykami. Ale pytanie jest, ja wiem, ja to bardzo często słyszę. I wiesz, ja dostaję dziennie dziesięć maili od kobiet. Panie Marcinie, czy on jest głupi, czy mądry, czy on zwariował, kto ma rację i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, mam, pomimo tego, że pracuję z mężczyznami, to mam masę wiedzy od kobiet, co się tak naprawdę dzieje.
Bo to jest trochę tak, że my nie rozumiemy samych siebie i tu przychodzą do ciebie mężczyźni, ale nie rozumiemy też naszych partnerów i tu przychodzą do ciebie kobiety.
Ale chcę powiedzieć coś innego. To, że ludzie dzisiaj żyją sami i że kobietom, zwłaszcza kobietom, którą, które mocno weszły w taką męską energię trochę, że one mówią, mi jest dobrze. Mi się tak dobrze żyje. Ja mam święty spokój. Jak mam mi tam leżeć na sofie i nic nie robić, to ja wolę tak. I mężczyźni też mówią takie rzeczy. I okej. Tylko dla mnie to nie jest ani szczęście, ani spełnione życie. Ci ludzie mówią, że w porównaniu do tego, jak cierpieli w związkach, to jak są sami, to nie cierpią. I dzisiaj niecierpienie nazywa się szczęściem. Tym, że jest mi dobrze.